Dzień dobry, witam w mojej kuchni. Chciałbym się Państwu sprzedać pomysł na szybki, prosty obiad. Danie tak zwane jednopatelniowe. Wszystko, co tutaj w tym momencie widać na tym blacie, sobie pokroimy i wszystko będziemy po kolei dusić i smażyć. W moim przypadku akurat na patelni. Można też wykorzystać jakiś garnek, ale chyba patelnia będzie wygodniejsza. Może po kolei, co, co wykorzystamy. Ja te produkty, gramaturę umieszczę w opisie filmu, to na sto procent, ale tak może przedstawię. Tu mamy pierś z kurczaka, ilość dwie sztuki, takie dosyć spore, tu jest ponad pół kilo, sto pięćdziesiąt gramów makaronu, wcześniej sobie już go ugotowałem, na tak na, na pół twardo, na al dente, na al dente. Makaron akurat w moim przypadku jakiś taki dosyć mały, ważne, żeby nie był spaghetti. Co jeszcze mam? Pap, co tu są? Pieczarki. Pieczarki pół kilo, jedną paprykę, jedną cukinię, dwie cebulki, śmietanę trzysta mililitrów, oczywiście trzydziestka, jak zawsze w moim przypadku, pieprz i sól. I do tego, do tego obiadu sobie dzisiaj wykorzystam przyprawę curry. Nie będę używał innej, tylko standardowo pieprz i sól i sobie zrobię taką curry. I co jeszcze będę potrzebował? Jeszcze będziemy potrzebować pomidory. Tu mam pomidory z puszki, cała puszka dwieście gram i one są krojone. Pierwsze, co musimy zrobić, <clears throat> to przygotować sobie wszystkie te półprodukty. Zacznę od pieczarek, fileta, cebulę. No, no musimy to sobie wszystko, wszystko przygotować, żeby później było nam łatwo smażyć. Od czego tutaj zacząć? Chyba zacznę naprawdę od tych pieczarek. Dobra, sobie tutaj porządek zrobię. Pieczarki sobie potnę chyba w plasterki. Jakieś takie byle jakie mam te pieczarki. Przed chwilą je kupiłem. Przed chwilą je umyłem. Jakieś takie sine się zrobiły. No trudno. Tak mi się wydaje, w takie dosyć, yy, takie dosyć drobne plasterki pokroję. Pieczarki pokrojone. Zabiorę się teraz za cukinię. A cukinię pokroję sobie w taką centymetrową kostkę. O, myślę, że takie kwadraciki. O, coś, coś takiego. One jak będą się smażyć, to i tak woda z nich wyparuje i troszkę, troszkę się zredukują. Dobra, cukinia pokrojona. To co? Następna papryka. Paprykę też potnę w takie grubszą, taką, taką grubszą kostkę.
I dobra. Papryka pokrojona, to co zostało nam jeszcze? Cebula. Dobra, cebulka. Dobra, i pobrudzimy sobie kolejny talerz. Dwie cebule. Myślę, że ją sobie pokroję w taką też kostkę, ale nie taką drobniutką. Myślę, że, że taka, taka kosteczka spokojnie, spokojnie się nada. Dobrze, cebula pokrojona i został nam do pokrojenia jeszcze ten filet. Ale fileta sobie przerzucę do takiej większej miski, bo będę chciał go przyprawić w większej misce. Tu mam taką większą miseczkę i do niej sobie wkroję tego fileta. Wcześniej go sobie oczyszczę, bo tak naprawdę jeszcze go nie czyściłem. I jego sobie pokroję też w taką kostkę, ale chyba tego fileta jeszcze, jeszcze prze, przekroję wzdłuż. Dobra, pierw się zajmiemy tym. O, przekroję go tak wzdłuż. Teraz w takie paski. O, i taką kosteczkę. Taka myślę, że będzie ok. Ona się zasmaży, troszkę się to skurczy. O, myślę, że, że taka kostka powinna być ok. Dobrze, pierś z kurczaka sobie pokroiłem. Posprzątam tutaj, ściągnę tą deskę, bo już mi deska chyba nie będzie potrzebna. Tak, nie będzie mi potrzebna, wszystko, wszystko sobie przygotowałem. No i zaraz będę przyprawiał tego kurczaka. To działamy dalej. Tutaj mam tą pierś. Dam dosłownie kapkę oliwy, czy tam oleju akurat w moim przypadku dzisiaj, żeby te przyprawy miały czego się tak chwycić. Nie za dużo. Tak zaraz w sumie to będę smażył na, na oleju, więc dam trochę mniej na patelnię. O, dobra, dam tyle. I przyprawiamy. No tą przyprawą curry. Jej dam naprawdę dosyć sporo. Chyba dam jej takie, yy, takie dwie łyżeczki czubate dam. Bo tu tak naprawdę innej przyprawy nie chcę dawać, żeby to kolorku ładnego złapało. Dobra, curry dam. No i pieprz i sól. Na sam koniec gotowania sobie jeszcze to dosolę. Spróbuję samego sosu i sobie dosolę, ale curry już chyba nie będę używał. Dobrze, wymieszamy to porządnie. Niech te przyprawy się z tym kurczakiem połączą. Dobrze by było to teraz w tym momencie zostawić tak na godzinkę, żeby ten filet się z, tym, z tymi przyprawami przegryzł. No ja niestety nie mam na to czasu, ale jak ktoś ma. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Nie ma co tego bardziej mieszać. Co, przekładam statyw na patelnię i idziemy to smażyć po kolei. Pierw sobie usmażymy tego fileta.
Usmażymy go tak przez pięć do dziesięciu minut i go ściągniemy z patelni. A resztę, a później będziemy smażyć po kolei cebulę, bo ona jest najtwardsza. I później dodamy tego fileta z powrotem. No ale to, to jest wszystko nagram. Patelnia mi się rozgrzewa, damy trochę oleju. Olej chyba już mi się porządnie rozgrzał. Zredukuję troszkę gaz. A myślę taki pół płomienia. I wrzucę tego fileta. O, jeszcze minutka, dwie i będę to ściągał. Ładnie się smaży. Przyznam się Państwu, że pierwszy raz używam tej patelni do smażenia. Kupiłem sobie ją w sklepie, może nie będę reklamował, na cztery litery. I czytałem opinię w internecie, że naprawdę niedroga patelnia i fajna. I potwierdzam to, ładnie się smaży. Tak niby to patelnia jak każda inna, ale tak fajnie ta woda się tutaj, nie? Tak, takie kropeczki robią. Także moja stara patelnia teflonowa już mam ją z trzy lata i ona już tak fajnie nie smaży. Jak była nowa, to też była ekstra. No, tak się zastanawiam, czy ja to wszystko w tej patelni zmieszczę. Tyle warzyw, a warzywa powinny się zredukować, no ale będzie ciężko. Musiałbym sobie pod te nagrania jakiegoś woka takiego porządnego kupić. A, takiego woka typowo chińskiego, ale on brzydko wygląda, nie nadaje się pod nagranie, ale by było wygodniej w nim ten obiad w tym momencie zrobić. Dobra, wiecie co? Ściągam to. Ten filet i tak jeszcze będzie się smażył, później będzie się dusił w sosie, więc, więc tak nie będzie on na pewno surowy. Dobra, myślę, że jest git. Ściągamy go. I co? Zaczniemy sobie teraz smażyć cebula. Powinienem na tym tłuszczu, który tutaj powinien zostać, powinienem sobie smażyć tą, tą cebulę, ale no nic nie ma. Muszę dodać świeżego, świeżego oleju. Nie, ja zrobię inaczej. Ja to papierem wytrę i sobie na czystej patelni będę zacznę smażyć. Zaraz mi ta curry zacznie się palić i będzie tylko śmierdziało. Lepiej to wytrę i będę miał czystą patelnię. No, fajna ta patelnia, zadowolony jestem. Damy trochę oleju, tak tylko, żeby ten, tą cebulę pod, podsmażyć.
Poczekam dwie minutki, niech on się trochę rozgrzeje. No i dobrze, smażymy dalej. Olej mi się rozgrzał. To zaczniemy od tej cebuli, nie? Łopatkę też sobie umyłem, żeby już nie mieszać tych smaków, tych, tych przypraw. To chwilkę posmażymy. Ja chyba trochę jednak ten gaz podkręcę. Będę tu pół godziny stał przy tej patelni. Dobra. pięć minutek to posmażę. Jak mi się zacznie szklić cebula, będę dodawał. Co tu pierwsze dodać? Pieczarki, nie? Pieczarki będą się długo redukować. A później dodam papryki i tego bakłażana. Cebula podsmażona tak na wpół. Myślę, że możemy spokojnie w tym momencie dawać te pieczarki. To będzie, wymyśliłem danie, wymyśliłem nazwę dla tego, dla tego dania. To będzie kurczak curry z dużą ilością warzyw. Nie? To coś, coś takiego. Dobra, damy te pieczarki. One będą się długo smażyć, ale muszą mi się porządnie zredukować, bo mi się tutaj to wszystko nie zmieści. Niech to się porządnie wysmaży, niech to się zredukuje. I wiecie co, ja sobie teraz to troszkę posolę. Nie chcę ze solą przesadzać, bo makaron próbowałem. Mam dosyć, dosyć słony makaron, więc nie będę tu z solą już mocno, mocno świrował. Ale dodam teraz, posypię, jak dodam teraz sól na te, na te pieczarki, one się trochę szybciej zredukują, nie? No dobra, więcej nie daję. Dobra, to w sumie jak dałem soli, to damy od razu pieprzu i będę miał z głowy na razie doprawianie tego dania. Ale curry ładnie pachnie, ten filet superancko pachnie. Nie daję tutaj czosnku. Jakoś tak czosnek mi nie pasuje do tej przyprawy curry. No, dobra. Zamieszamy. No i czekamy. Dobra, pieczarki się ładnie redukują. Za chwilkę będę dodawał resztę składników. Woda się zbiera, odparowuje. Tak ma być. Pieczarki chyba już yy, podsmażone. Chyba już im starczy, nie? Dajemy resztę składników, tylko miejsce zrobimy. Damy chyba pierw tą cukinię, bo cukinia, <clears throat> cukinia też jest twarda. Pokroiłem w takie dosyć grube kawałki. Może troszkę za grube, ale zredukują się. I tak się wszystko zje i tak, nie? Dobra. Ale chwilkę, dosłownie to tylko przemieszam. No i będę dawał tej papryki.
Co tutaj się dzieje na tej patelni? Dobra, dodajemy resztę składników. Chociaż tu jeszcze wodę od groma odparowuję. E, dobra, poczekam sekundę. Niech jeszcze troszkę odparuje tej wody. Bo w tym momencie dodam sobie, co tutaj mamy jeszcze? Papryka. No, papryka się przecież nie wypoci za wiele. A później dodam jeszcze pomidorów z puszki, gdzie też jest sporo wody i później jeszcze śmietany tej trzydziestki. Eee, dosyć sporą ilość, bo tam jest trzysta mililitrów, więc zrobi mi się tu taka dosyć spora kałuża i będę czekał dopiero godzinę czasu, żeby mi to wszystko odparowało. Więc nie, dobra, poczekam. Niech się ta patelnia zacznie chociaż troszkę sucha robić. <laughs> Na początku filmiku powiedziałem Państwu, że ten obiad będzie się robił w trzydzieści minut. E, niestety nie. On się będzie robił około godziny. trzydzieści minut, dwadzieścia minut, to jak kroiłem te warzywa, chyba piętnaście. Ale dobra. Trochę Państwa oszukałem, ale około godziny. Mógłbym tu mocniej ten gaz podkręcić i to przyspieszyć, ale już nie będę tak, tak naprawdę nigdzie mi się nie spieszy, więc nie będę tego specjalnie tam podkręcał. Dobrze, już mi tej wody tutaj coraz mniej zostaje. <clears throat> Chyba dodam już w tym momencie tej papryki. Papryki długo nie będę smażył ani dusił. Chcę, żeby ona była taka chrupka. Więc dosłownie tylko ją wrzucę i będę dodawał zaraz pomidory. Jest nadzieja, że to się wszystko zmieści na tej jednej patelni. Dobra, dajemy tą paprykę. Zaraz zrobi się ładnie kolorowo. Te mięsko jeszcze takie żółte zaraz dołożę. Będzie obiad kolorowy. Powiem Państwu szczerze, a to czekaj, dołożę te, dołożę tych pomidorów. Powiem Państwu szczerze, że to jest jakiś taki internet, internetowy przepis, jak go gdzieś tam w internecie zobaczyłem. To, co teraz tutaj Państwu pokazuję, go tam troszkę zmodyfikowałem pod siebie. I tak naprawdę dodałem tych pomidorów z puszki tutaj. Teraz sam nie wiem, czy, te, czy ta śmietana trzydziestka z tymi pomidorami tutaj, jak to będzie się ze sobą, jak to będzie smakowało ze sobą, jak to będzie w ogóle wyglądało. Mam nadzieję, że, że będzie to i ładnie wyglądało, i, ład-, i dobrze smakowało. A te pomidory tu zginą. Śladu zaraz po tych pomidorach nie będzie. Chcę sobie zrobić taki obiad dzisiaj na bogato, taki filet z, z dużą ilością warzyw. Pomidorki też zawsze fajnie smakują. A jak takie danie jednopatelniowe, to zawsze musi być jakaś śmietana.
<clears throat> Ja tam na diecie nie jestem, więc nie muszę, nie muszę liczyć kalorii, więc, więc w moim przypadku zawsze jest trzydziestka. Ta trzydziestka, no jest kolosalna różnica między śmietaną a osiemnastką, jak zaklepujemy takie sosy, a śmietaną trzydziestką, nie? Moim zdaniem bez dwóch zdań. Dobra. O, o, wchłonęło się to, nawet dobrze nie widać tej, tych pomidorów, a tu poszła cała puszka. No, ale wygląda to superancko powoli. No i co tam zostało? Tak naprawdę, no ten makaron jeszcze trzeba tutaj będzie wrzucić, ale dosłownie tylko tyle, żeby on się podgrzał, bo on jest w sumie ugotowany na al dente, ale on się tylko zagrzeje i w sumie będzie obiad gotowy. Ja to zaraz poza kamerą spróbuję, czy to nie jest zasłone. Ewentualnie co tu jeszcze dodać. Nie chcę tu kombinować za wiele z przyprawami. Chcę, chcę, żeby to było tylko pieprz, sól i ta właśnie przyprawa curry. Próbowałem tej potrawy i o dziwo jest ona w ogóle niesłona. Moim zdaniem nawet jest słodka, nie wiem, ta papryka i te pomidory tyle słodkości dały temu, temu, temu daniu, że muszę to jednak jeszcze trochę dosolić. Tak mi się wydawało, że dosyć sporo soli dawałem. Ale teraz nie dam tej, tej gruboziarnistej soli, dam normalnie standardową tą naszą sól. Dobra, nie będę przesadzał. Solą zawsze trzeba uważać, bo danie może być pikantne, może być zapieprzne, no ale zasłone danie nie może być, nie? Jak jest y, zupa, czy tam jakiś obiad, wszystko jest zasłone, to jest, y, <clears throat> to jest tragedia. A jak jest na przykład zapieprzne, czy tam zapikantne, to już taka tragedia nie jest, nie? Bo każdy, każdy lubi tam inaczej. No ale zasłone nie może być. Lepiej jak jest mniej słone, można sobie tam troszkę dosolić na talerzu bezpośrednio. Dobra, koniec gadania, dodajemy tej śmietany. Śmietana, cały kubok. Na bogato. Niech to tutaj aż wszystko pływa. Poczekamy, jak to się ładnie zredukuje. Ale nie za długo. Zaraz makaron też wrzucę, bo ta śmietana ładnie z tym makaronem tak się wchłonie. Poczekam, niech to chwilę się tylko zagrzeje. O, powinno mi się to tak na styk w tej patelni wszystko zmieścić. Całe szczęście, bo już, już chciałem garnek wyciągać i w garnku to robić. Uwielbiam takie obiady. Jednopatelniowe, wiele naczyń do mycia nie ma. Na dwa dni nam spokojnie starczy. Na dwa dni może nie, ale no na tak na obiad i jeszcze tam do pracy będzie można sobie wziąć na wynos. A kolorek fajny. Taki się zrobił, ta śmietana z tymi pomidorami, nie? Taki ciekawy ten kolor. Jeszcze tego curry zaraz dołożę.
Zaczyna się powoli gotować. Dodamy zaraz tego makaronu. Niech on tak sobie tutaj nabierze swojej temperatury. I tymi smakami wszystkimi przejdzie. Tą śmietaną i tymi pomidorami zawsze tak inaczej ten makaron będzie smakował. A na końcu dodam tego fileta. Wszystko dosłownie trzy minuty pogrzeje i obiad będzie gotowy. Dobra, tu mam makaronu sto pięćdziesiąt gram. Makaron mam taki drobny. Mógłby być tak naprawdę jeszcze drobniejszy. Widziałem w sklepie taki fajny makaron, chciałem wziąć, ale jeszcze miałem tego zapasu trochę, to nie będę tam. Do następnych przepisów kupię inny makaron. Nie wiem, czy to w kamerze ładnie widać, ale mega mi się podoba. Takie kolorki. Wygląda apetycznie. O, papryka taka jeszcze twarda, będzie chrupiąca. Ten bakłażan to zniknął tutaj. Pieczarki widać, ale bakłażana to w ogóle nie widać. Co ja mówię bakłażana? Czy to nie był bakłażan, tylko co to było? Nie bakłażan, tylko cukinia. Aż musiałem zobaczyć w moje notatki, które już sobie robiłem do sklepu, jak na zakupy szedłem. Dobra. Dajemy tego fileta. O, bo tu już coś się zaczyna powoli zgęśniać. Damy fileta. Chwilę to dosłownie zagrzejemy, bo ten filet już mi zdążył ostygnąć. I obiad gotowy. Nic do niego więcej nie trzeba. Bardzo fajny taki zdrowy obiad. Dużo warzyw. Gdyby nie ta śmietana trzydziestka. Dobrze, i filet ląduje w patelni jako ostatni składnik. Teraz postaramy się to porządnie wymieszać, nie nabałaganić. O, tak na styk mi starczyło tej patelni. Dobra, niech to się tutaj chwilę grzeje. Ja przestawię kamerę, zrobię takie ujęcie z góry i będę to nakładał. Nie ma tutaj na co czekać, to już wszystko jest, wszystko jest tak naprawdę dobre do jedzenia. Filet jest usmażony, makaron jest ugotowany, warzywa pod, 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 podsmażone. Nie chcę tego za mocno tak zagęszczać, żeby to się nie zrobiło takie mocno gęste. Niech to sobie będzie tak, jak teraz jest. Dobra, przestawiam kamerę, zrobię inne ujęcie i, i będę już nakładał. O, zrobię takie ujęcie z góry. Dobra, wiecie co? Ja już to wyłączam i będę sobie nakładał na talerz. Dobra, gaszę ten płomień pod tą patelnią, bo już mi się to, to zaczyna mocno, mocno gęste robić.
Nałożę sobie mojego obiadu. Taką większą miskę sobie wyciągnąłem, bo jestem mocno głodny. Sobie nałożę taką podwójną porcję. Co tu więcej mówić? Prosty obiad. No nie taki szybki, bo jednak około godzinki go robiłem. Myślałem, że będę jednak szybciej to robił. No jednak jest tutaj co podsmażyć, co dusić, ale banalnie prosty do wykonania, tak mi się wydaje. Nie ma nic tutaj skomplikowanego naprawdę. Taki kurczak w sosie curry z dużą ilością różnorakich warzyw. Taki pomysł na obiad. Coś zielonego jeszcze by tu się przydało, nie? Taki, taki coś zielonego tak posypać też by ładnie pasowało. Dobra, dziękuję bardzo i zapraszam do kolejnych filmików na moim kanale.